Witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj... Nie wiem co dzisiaj granie. Na pewno spróbuję poklikać na którymś tam koncie lochy, w sensie raczej strefę mroku, bo tam mam większe szanse. Zachęcam was przy okazji do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. I no... Idziemy dalej. Za 5, no za 6 godzin jeden dzień się kończy hellevator i będzie z tego odcinek oczywiście, jak odbieram wszystkie nagrody. Mam nadzieję, że będzie kolejny legendarny klejnot. Będę bardzo zadowolony z tego. I na pewno pójdzie na coś. Nie wiem na co, ale na coś na pewno. No tak, więc... O. No jest. No, ale ej, ogólnie mogę wam powiedzieć tak, że się popsuło strasznie coś, że mi jakby cofa i zużywa grzybki, że na arenie walczę z tymi ludźmi i to nie jest akurat fajne. Jak mam być szczery. Dobra. Pójdę do tego najgorszego dzisiaj. Ktoś tu już jest, to dostajemy 1500 na głowę, okej. Bo tu fajnie zaczęły grać osoby ten w sumie. No więc się cieszę, super jest. Nawet o, wow, tu oczywiście, to oczywiście nikt. Nie, dobra, na spokojnie będę miał ten klejnot, dobrze. No to... A, opowiadałem już od razu na kolejne te. A trzeba zrobić awkę. Na spokojnie wszystko. Tak. Poproszę. Ile kasy? Dobra, teraz się opłaca skrzynki otwierać. Okej. A właśnie, dzisiaj będzie długi odcinek raczej, bo jest dużo ciekawych rzeczy. Mając na myśli ciekawych, to na przykład już zdobywanie epików z zadań plus zdobywanie epików z grania w kości. Właśnie już pierwszy. Zobaczymy, ile siądzie. Aha. No nie, no dobra, nie było, chociaż taki plus.
Epicki przed... Wow. Co to jest? Mhm. A się trafia dzisiaj fajnie coś. Okej, no to staty. No staty trzeba Dobra. Jednak tu ulepszę najpierw. Oj, nie mam czegoś zaczarowanego tego, okej. Nie wiem, zrobię do 13 milionów i potem sobie zostawię i out of odcinek poulepszam. Bo za długo by to po prostu było już ulepszanie tego wszystkiego według mnie. A czy to się w ogóle nagrywa? Nagrywa, dobrze. W trakcie hellevatora to trzeba korzystać z każdej dobroci. I ty, personek. Uuu. To się zdecydowanie przyda. I okej, mam do odebrania. No to teraz tylko jeszcze oczywiście popilę szybko. Oj, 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 oj. Okej. Czyli pupile już też mam załatwione i lochy. No właśnie, tu strefa mroku będzie klikana, więc tu tylko raczej spróbuję, no. Ale typowo, więc tu zobaczę. Okej, nowy poziom. Uf, nie no, to tak schodzi łatwo. No to klikaliśmy całe w sumie. Sorki za dźwięki tutaj. Okej, nie no, dam tutaj miejsce na klejnot. Chcę po prostu, żeby to wszystko ładnie szło. Jak trzeba korzystać, to trzeba. Co? Chyba jak dostajesz, to korzysta. A nieważne zresztą. Jakieś głupoty gadam. Właśnie, wszystko bez miejsca na klejnot teraz już będę wywalał, bo nie wywalałem, nie wiem czemu. A po prostu już tak te na bronie i do mojej postaci tylko będę używał, bo też w sumie nie ma co przesadzać według mnie. Tak się wir wziąłem i... A.
I tak lekko się zagalopowałem. No i pięknie, no i poklikane. To co tu jeszcze? Nie wiem, zobaczymy. Okej. Inteligencja do góry, okej. No. Przy okazji tu zrobiłem zadanko, pięknie. Jest. O, kolejne konto. Normalnie cały czas to samo się dzieje. Że już nie mam co tu praktycznie robić w tych pupilach, bo jak nie umiem pokonać i... Właśnie, tu za mały level, a tu nie umiem pokonać. Tu muszę czekać na niego, a teraz nie ma oczywiście. Nie, nie ma. No tu cię nie pokonam. Tu to samo, tu... Też na to nawet nie próbuję. Okej, no to atak oczywiście nieudany. Typowo. Okej. O, no nie, no ty musisz zejść, no proszę. No. A nie wiem, czy jakiegoś nie dodałem czasem tu do... Dodałem tu dobrą fokę. No czyli dodałem, jednak dobrze pamiętam. Teraz warta. Wiem, że tu to robię tak trochę inaczej, ale no... Tak raczej... No nuda to jest zrobienie tych pupili itp. No jeszcze szczególnie jak tam nic nie ma, no. Nie oszukujmy się. Ile dostaję? Tu 4800 plus dusza, okej, nie, to tu można pootwierać w sumie wszystkie skrzynie. Znaczy, no. Broń. Nie. Dobra. Czyli brońka ofiara. Nie, dziękuję. Okej, dostałem jakiegoś epika kiedyś. Nie, to tu raczej... Dobra, bez tego miałem nie dawać, to nie daję. Nie mogę tu nikogo oszukiwać. Ani was, ani siebie. No to przed tym jak lożki to... Potężna próba na epiki, ale widzę, że...
Na tym koncie coś tak zbytnio nie ma zamiaru. Halo, no. No, na tym koncie chyba farta nie ma. W ogóle jest nowy serwer, pierwszy amerykański plus 14 EU. Zachęcam was oczywiście do założenia postaci, ale ja dopiero na 15 założę i będziemy grali zwiadowcą prawdopodobnie, bo ma być jakiś rework Demon Huntera, a tak, zawsze chciałem zagrać zwiadowcą po prostu. No i nic nie trafiłem, to tylko dobra, to jest jakieś takie nie jak, takie no, nie jakie, nijakie. Czy ja ci tu będę pokonywał jakoś to? Obroń! Dobra. Zobaczymy. Aha, czyli to już tylko takie. Okej, i teraz co? Okej. I tu. A, bo to jest. To nie wiem, czy siądzie. Tak. 274 poziom. Ale pięknie. Ujujujujuj. Nieładnie się trafiło. No to nie, dobra, to sobie jutro tu wywalę. Ty teraz, ty. Duży upgrade to u ciebie to zrobię. Niech ci będzie, masz szczęście. Bo jak jest takie duże przejście, to się no przydaje coś takiego, no nie masz co oszukiwać. Jak ja chcę klikać te lożki tam czasem, no to trzeba. 2, 8, 7, no to jeden mniej, to jest full i to jest bez miejsca na klejnot. No to idealnie. Nie wiem, czy to było słychać teraz na nagraniu. Prawdopodobnie nie. Ale ptak mi wleciał w okno. Taka sytuacja nietypowa. A tu klikamy. I się zgłosimy do ataku. Tak, przyda się do ataku. Już ostatnio byłem, no idealnie.
I okej, no a tu czwarci, okej, w sensie jestem mega zadowolony. Na żadnym skąd tak nie ten, ale to jest taki cel, którego nigdy nie osiągnę raczej. A raczej nie na tym chociaż tu jest najbliżej, ale... Pokażcie mi tu to. Ile w ogóle odcinek trwa? O, cholera. Trochę trwa, okej. No właśnie, wy w ogóle jakby nie macie... Oni tu nie mają w ogóle wymagań, to jakby nie ma szans dojść. Co... No właśnie, 470, no to gdzie ja w tym jestem? Ale wierzę, że z tym mi się uda daleko zajść, oczywiście. O. Bo to jest naprawdę dobra gildia mi się trafiła. Mimo że to już są takie strasznie stare serwery, na których praktycznie nikt nie gra, to mi się trafiło idealnie. No ale no nic nie poradzę. Kolejne konto, koncisze. Daj się napić. Jest. To jest na trzecim, to ulepszę. Właśnie, bo ja tu kurczę strasznie zeszłem z tymi, z grzybkami, to tu z tym klikando to nie wiem jak będzie, jak mam być szczery. Bo szkoda tak w sumie będzie, jak mam być szczery. Ta. No ale to właśnie zrobimy to samo, czyli znowu... A. Czyli w sumie znowu tylko będę karmił, bo nic się tu nie da zrobić, okej. Ma sens, ma sens. Jajko, okej. To mi się podoba. Jajko, jajko biorę po coś. To ja po coś wybrałem to zadanie, tak? A ciekawe, no zaraz sprawdzę do czego. No bo się sam nie wiem w sumie. O, pięknie. Dwa mogłem tamtą trójkę wziąć, ale to już mój problem. I nowy level. Pięknie. Zręczność. O! I ty mi się bardzo, to bardzo przydasz. Czy ja coś tu... Okej, nie mam tutaj, to dam... Poczekam. Nie, nie będę tak puszował.
Co? A, do tego. Spróbujemy sobie to, okej. I tu mam nowy właśnie. O, do mnie tam coś było, przedmiot. Pięknie. Poszło to, zobaczymy tutaj. Dobra, to tu po zmianie przedmiotów zobaczę. Tak. Ty też jesteś raczej do wywalenia. Teraz tu do mnie. Dobra, to też już leci do wywalenia. Niech będzie. O. No. Tak chciałem zrobić. To se zostawię na jutro. I tutaj do wymiany bez klejnotu. Okej. Raz i zobaczymy, czy teraz coś się tu... O, nie tutaj, tutaj. O. Nie wiem, do kogo to może być. Dobra. Aha, to do ciebie wszystko. Ale to nic się nie spisało, to tak mogę zrobić ostatni raz. Ty jesteś na siłę, u ciebie sobie chętnie wezmę i ciebie sobie pozbędę zaraz. Znaczy no, kolejny dzień. O. I teraz tylko jeszcze hellevator. Czy ja chcę coś atakować? 2, 6, ale tu byliśmy wczoraj w 10. No to tu pójdę. Bo to jest taki klan, w którym tak średnio się tam to zbija, jak mam być szczery. A tu widzę, że na takich małych poziomach mniej więcej ludzie są, okej. Ja myślałem, że oni tam tak strasznie górują. Ale ten w ogóle ziomek strasznie troluje według mnie. A my tu spadamy na łeb i na szyję. My tu jeszcze byliśmy. Niedobre rzeczy się dzieją. Aha, i teraz dopiero poluję na epiki, no okej. Mój błąd. Mój błąd, no. Może brońka by się nowa trafiła, by się przydała. Tak mi się wydaje.
Ale epicki przedmiot to już jest coś, tak? Chociaż jeden. A, no i aż jeden. No to jest dobra, tym się nie będę przejmował. Tu jeszcze Co jest? Wow. Zakręcimy sobie tylko na każdym koncie. I ja wam będę już dziękował za ten odcinek. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie podsumowaniem Hellevatora. Cześć!